Dobry wieczór, szczęść Boże, witajcie. Moi drodzy, dzisiaj drugi raz na tej stronie Diecezjalne Duszpasterstwo Młodzieży. Przed chwilą modliliśmy się drogą krzyżową, teraz naszą studniową modlitwą Koronką do Bożego Miłosierdzia. Ta nasza modlitwa, ona się wpisuje też w tą sytuację, która obecnie jest na świecie. Modlimy się o ustanie pandemii koronawirusa. Dzisiaj być może wielu z nas było świadkami przepięknej, głębokiej, poruszającej modlitwy Ojca Świętego Franciszka na placu Świętego Piotra i potem to błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem Urbi et Orbi, miastu i światu. Ale też modlimy się za konkretną osobę, czy nawet za konkretne osoby. Nasza modlitwa, jak się rozpoczynała, to Ona mówiła o tym, że właśnie co byś, co by się stało, gdybyś każdego dnia poprosił Pana Jezusa, aby pokazał Ci osobę, która potrzebuje Twojej modlitwy, Twojego przebaczenia, Twojej życzliwości. I modlimy się też po to, żeby zobaczyć, jak ta prosta nasza modlitwa, wierność tej modlitwie może zmieniać drugiego człowieka, może zmieniać cały świat, nasze rodziny, ale przede wszystkim może zmieniać każdego i każdą z nas. Bo zmiana, zmianę najlepiej zacząć od siebie. To już Matka Teresa powiedziała, że chciałam zmienić cały świat, a zrozumiałam, że mogę zmienić tylko samą siebie. Więc ja dzisiaj modlę się w intencji za Kasię. Was zapraszam do tego, żebyście pisali swoje modlitwy i w tych modlitwach będę się modlił. Zaczynamy już koronkę do Bożego Miłosierdzia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Dziś szczególnie proszę o łaskę dla bliskich mi seniorów z rodziny Tańskich. Jest to intencja pani Agnieszki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Módlmy się o ustanie epidemii oraz potrzebne łaski dla Ewy, Edka i Macieja. Módlmy się za ludzi chorych, cierpiących i konających w samotności. Prośmy o powrót do zdrowia i oddalenie epidemii. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Święta Siostro Faustyno, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Bóg Wam zapłać za to, że jesteście i trwacie razem ze mną na modlitwie. Zachęcam do tego, żeby obserwować naszego fanpage'a, naszą stronę facebookową, Diecezjalne Duszpasterstwo Młodzieży Studnia i Dom Rekolekcyjny Studnia, bo tam w najbliższych dniach będą się pojawiać różne propozycje do modlitwy. To jest ważne, żeby w tym czasie też się modlić. W czasie Wielkiego Postu, ale też w tym czasie, kiedy no, wielu z nas po prostu jest zalękniona z powodu tego, co się dzieje w kraju i na świecie. O godzinie dziewiętnastej, w najbliższą niedzielę o godzinie dziewiętnastej będzie transmisja mszy świętej z naszej kaplicy studniowej, więc już dzisiaj serdecznie zachęcam i zapraszam, żeby pozostać w domu i wziąć udział w taki sposób we mszy świętej. Najbliższa niedziela, dwudziestego dziewiątego marca, godzina dziewiętnasta będzie ta transmisja. A teraz już życzę wszystkim dobrego wieczoru. Też Bóg zapłać za wspólną, wspólną modlitwę. Niech Pan Bóg nam, nas wszystkich ma w swojej opiece. Dobrej nocy i szczęść Boże.